Viva la Legia Cudzoziemska, która szturmuje właśnie Wiedeń. Wiedeń jest po prostu oblężony. Trochę tutaj se pograłem z tydzień w grze. Dwie prowincje tu zająłem i tutaj wszedłem w pustą prowincję, bo Niemcy akurat wyszli. I teraz Mr. Leclerc, który dowodzi tak naprawdę tym całym oblężeniem. Jak widzicie, gra już trochę odmawia posłuszeństwa, ale mam nadzieję, że uda nam się jakoś to dograć do końca. Wygłosił przemówienie. Niektórzy z was... Aha, właśnie, jeszcze jedno przed przemówieniem. Tutaj będą wyrazy niecenzuralne, więc jeśli komuś to przeszkadza, to pomińcie sobie ten fragment. Niektórzy z was zastanawiają się, czy nie spitrają przed ostrzałem. Nie martwcie się o to. Zapewniam was, że wszyscy zrobicie, co do was należy. Wojna to krew, to zabijanie. Hitlerowcy to nasi wrogowie. Do dzieła. Rozlejcie ich krew, bo inaczej oni rozleją waszą. Strzelajcie im w bebechy, rozprójcie im brzuchy. Gdy wkoło będą świszczeć pociski, a wy otrzecie kurz z twarzy i zdacie sobie sprawę, że to nie kurz, lecz krew i wnętrzności tego, który był kiedyś waszym najlepszym przyjacielem, będziecie wiedzieć, co robić. Nie chcę słyszeć żadnych meldunków w rodzaju trzymam pozycję. Kurwa, nie będziemy niczego trzymać. Nacieramy bez przerwy i trzymać możemy co najwyżej wroga za jaja. Kopniemy go w dupę, chwycimy za jaja, wykręcimy je i przypieprzymy mu tak, że się zesra. Nasz plan operacji. Nacierać i jeszcze raz nacierać. Przejdziemy przez kraj wroga jak gówno przez rurę. Niech pierwszymi, którzy się o nas dowiedzą, będą ci pieprzeni w Niemcy. Chcę, żeby stanęli na tych swoich zasranych tylnych łapach i zaskowyczeli. Rany boskie, znowu ta przeklęta Legia Cudzoziemska i skurwysyn Leclerc. Jeszcze jedno. Za 30 lat, kiedy usiądziecie przy kominku z wnukiem na kolanach, a on was zapyta, co robiłeś w czasie II wojny światowej, dziadku? Nie będziecie musieli odpowiedzieć zachrypniętym głosem, rozrzucałem gnój na linii Maginota. Nie, panowie, popatrzycie mu prosto w oczy i powiecie, wnusiu, twój dziadek walczył w szeregach armii pancernej, która zdobyła Berlin i Wiedeń. No dobra, sukinkoty, znacie już moje uczucia. Z dumą poprowadzę was, chłopcy, do boju wszędzie i o każdej porze. To wszystko. Jest to zaczerpnięte z utworu Gry Wojenne, przemówienie pana Pattona, trochę pozmieniane na potrzeby tej naszej serii, ale lecimy dalej. No Wiedeń jest oblegany, no jak widzicie, no gra nie działa zbyt szybko.
Dobra, i wiecie co? Trzeba najpierw puścić czołgi pierwsze. O Jezus. No to jest takie, gra ma takie dziwne, czasem działa super gra, a czasem nie działa w ogóle, więc to jest takie... No, na Wiedeń, panowie. Okej, czekaj, niech się odleguje. Okej. Jedna godzina niech przeleci. Okej. I teraz wchodzi reszta piechoty. I zobaczymy, jak teraz nam wyjdzie. Dywizje pancerne nacierają. Tutaj widzę, że tam ma jakiś mniejszy breakthrough, może jest niewyszkolona czy coś. Ale powinniśmy Wiedeń zdobyć, a jak padnie Wiedeń, to padnie cała Rzesza. Dominacja powietrzna jest? Jest. Walczymy. Zaraz Wiedeń upadnie. A czy z nim chyba przemowa pana Leclerca zadziałała? Dalej. Tutaj on dowodzi, ale to nie patrzy, to są zmyślone przez paradoksy. Tutaj pan Leclerc, pan de Gaulle już rozdawał autografy, a pan Leclerc wygłosił to przemówienie. I 98, 99 jest! Spuszowali. I teraz wejść. Kto wejdzie pierwszy? Jest! Te trzy dywizje weszły do Wiednia. 19. Dywizja Piechoty, 67. Dywizja Piechoty i jeszcze weszła 86. Dywizja. I czy to jest już kapitulacja? Jeszcze nie. Brno. Do Brna. O, oni też już wchodzą do Brna. Jest. Brno padło. Już? Oj, jakiś lag jest. I tak, tak. Kapitulują. Jest lag? Czy to jest kapitulacja? Tak! Wyzwolenie Warszawy. No, tak, tak, tak. Okej, słuchajcie, widzimy się po konferencji pokojowej. A więc słuchajcie, po konferencji w Gdańsku rozstrzygnęło się sprawy świata.
Rzesza Niemiecka istnieje, ci Francuzi nad nim zlitowali. Znaczy to jest oczywiście wynik tego głupiej gry, nie? Że jak jest państwo faszystowskie, to zostanie. Takie dwie prowincje tutaj Niemcy prawie nic nie mają na północy. Tutaj chciałem stworzyć księstwo Bawarii, ale nie było takiej opcji. Tutaj chciałem stworzyć Brandenburgię, też nie ma takiej opcji, tu nie ma po prostu korów. Brytyjczykom za pomoc na północy z Holandią dałem kanał Kiloński, bo on jest strategicznie ważny, mają teraz przesmyk na Bałtyk. Polsce w zamian, że musiała oddać cały wschód, oddałem Królewiec, zachodnie ziemię i Saksonię, żeby to tak wszystkich bolało w oczy. Monarcha w Saksonii miał w sumie pierwszeństwo do tronu polskiego, jakoś tak to było. Włosi tu dostali Austrię. Tu mówiłem wam, jak wyjdzie, Włosi dostali tą Rumunia. Za to, że naprawdę musiała nieźle dostać, to Francuzi się uparli, właśnie zrezygnowali, dali wolną rękę Rosjanom, że mogą sobie zająć wschód Polski, ale w zamian za to Rosjanie zaakceptowali dominację rumuńską tutaj nad resztą Morza Czarnego, aż tutaj do Egejskiego Morza dostali, bo Trację im zostawiłem, nie dałem im Brytyjczykom. No my mamy taką dużą Francję, trochę za czasów Napoleona można powiedzieć. Aha, a to białe to jest jeszcze Finlandia, bo z tym też nie miałem co zrobić, a Finlandia miała najwięcej warscore'a w ogóle, to jest trochę śmieszne, zaraz po Związku Radzieckim. Więc to dałem. Związkowi Radzieckiemu nic nie dawałem, bo on dostał wschodnią Polskę i niech się cieszę, że to dostał po prostu. To swoją drogą też powinno być polskie, Białystok, Kononowicz. Już chyba ciupkę lepiej wyglądają teraz te granice. Memel za to możemy dać Rosjanom, o. Kłajpedia, no. O. Lepiej to już chyba troszkę wygląda. Powstało Imperium Czech, czyli Czechosłowacja na marionetce. Nasza. Tak wygląda nasz sojusz, Domination France. Jeszcze moglibyśmy walczyć z Kominternem, z aliantami, ale no to byłoby mega upierdliwe. Tutaj w Afryce walczyć, Bałkany, Polska to by pewnie padło w pierwszych dniach. Jedynie coś czuję, że tutaj w górach by nas dopiero zatrzymali. Beneluksy, Danię byśmy ogarnęli, desant tutaj na Norwegię też. Na Wielką Brytanię może też byśmy się desantowali, ale USA też jest w aliantach, więc to nie ma za bardzo sensu. A ze Związkiem Radzieckim połączenie mamy dopiero od Rumunii, więc też zaopatrzenie by musiało iść tak naokoło. Generalnie myślę, że seria udana i w ogóle zobaczcie, jak chamsko Węgry.
Mają granice z tymi, z Polakami. Z Podkarpacia na Zakarpacie. No, myślę, że seria była fajna. Pierwsza seria, którą tak naprawdę dociągnąłem do końca. Nie wiem za bardzo, na którym teraz w odcinku to jesteście. Serduszko damy, że się udało wygrać z Niemcami. No, Francja się nie dała zastraszyć, jak widzicie. No, gra dalej laguje, mimo że ten... Xinjiang dołączył do Kominternu. O to już chyba za bardzo nie ma czego. Nie wykorzystaliśmy naszych czołgów super ciężkich. Igrzyska teraz się odbyły w Tokio. No, USA zorganizowało. No, słuchajcie, tak wygląda na razie mapa świata. Zimna wojna, są trzy sojusze. Alianci tutaj, które się składają głównie z takiego Trójmorza, można powiedzieć Europy Środkowej, Wielkiej Brytanii i krajów Beneluxu, plus USA, Kanada, czyli generalnie kolonie brytyjskie. Komintern, który się składa z większości wschodniej Europy oraz Azji. Teraz komunistyczne Chiny również dołączyły do niego. A u nas sojusz to jest taka europejska potęga z koloniami nad Morzem Czarnym w postaci Rumunii oraz północnej Afryki, Madagaskaru, Indochin, no tych kolonii francuskich i Etiopii. Myślę, że seria była fajna. Pamiętajcie, aby głosować w tej ankiecie, bo nie wiem, czy już brałem wyniki, czy nie. Bo jak wy to oglądacie, wy to chyba po 20 czerwca oglądacie, jeszcze nie wiem, jak to jest. U mnie jest aktualnie 9, więc no ten teges. Liczę, że taki odcinek wam się spodobał z podziału świata. Niemcy zostały zneutralizowane. O, Polska zrywa tam pakt o nieagresji, wszyscy zrywają. Niemcy, co ciekawe, przetrwały, mają 2 miliony manpowera, pełna mobilizacja, tak, panie Führer? Jeszcze pan zdobędzie tą Moskwę, wierzę w pana. No to by było na teraz. Zdobyliśmy klasycznie Polskę, Czechy. No myślę, że taki podział świata jest ok, możecie mi napisać. Ja tego save'a w razie W sobie zostawię. O, już cyk, poprzednie z Francji można usunąć. Save. Cyk. Tylko ten zostawimy. Podpiszemy go. KONIEC. Führer kaput.
Więc jeśli chcecie jeszcze później, chociaż naprawdę nie wiem, czy się opłaca po prostu, bo ja teraz puszczę czas, zobaczcie, jak on chodzi. Jak oddalę kamerę, o, to jakoś leci ten czas, nie? I tak się przy każdym dniu trochę załamuje, ale jak tylko ją przybliżę tutaj bliżej, o, dzięki sąsiad za wiercenie, nie udało ci się, właśnie kończę odcinek. Dobra, słuchajcie, to jest już ewidentny znak, że trzeba kończyć ten odcinek, tą serię. Nie, nie będę walczył z Brytyjczykami. Do zobaczenia w następnej serii, jeszcze w sumie nie wiem z jakiej gry. No mówię, zobaczymy, co wyjdzie w tej ankiecie. Zobaczę za parę dni pewnie. Do zobaczenia i cześć.